Gospodarzu gminy, przyjmij ten pachnący bochen chleba, upieczony z tegorocznych zbiorów. Jest on owocem naszej ciężkiej pracy, dlatego też z wielkim szacunkiem przekazujemy go na Twoje ręce.
Gospodarzu gminy, przyjmij ten chleb i dziel go sprawiedliwie, oby na naszych stołach nie zabrakło go.
Przyjmuję ten chleb z szacunkiem i wdzięcznością dla rolniczego i samorządowego trudu.
W imieniu mieszkańców gminy Sanok przekazuję panu ten chleb wypieczony z tegorocznej mąki, żeby nikomu w naszym kraju tego chleba nie zabrakło.
I z koszem owocem bardzo ciężkim idą przedstawiciele gminy Suwałki. Bardzo ciężko jest nieść, więc trzeba silnych ludzi do odebrania. Przedstawiciele to oczywiście pani radna Beata Kożuchowska, pani dyrektor GOK Ośrodka Czelnictwa i Kultury Aneta Perkowska i pan Adam.
Panie wójcie, prosimy o przyjęcie tego kosza obfitości z ludzkich rąk i plonów naszej ziemi.
I teraz idzie, widzę, że pani sołectwo z Karaszów na początek. Pani Halina Sokolińska i pani Elżbieta Burcon, przewodnicząca, pani Halina Sokolińska sołtys i pani Halina Burcon, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w Karaszowie oraz Wieniec. I Wieniec przedstawia zagrodę wiejską, jest miniaturą budynków gospodarczych naszych przodków, wykonany z naturalnych materiałów, kłosów zbóż oraz zbóż z tegorocznych zbiorów. Wieniec przenosi nas na chwilę do minionej epoki, ukazując życie, warunki pracy naszych przodków. Kosz niesie przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich, chleb niesie przedstawiciel Ochotniczej Straży Pożarnej. Wieniec tradycyjny w kształcie kopuły, zwieńczony koroną oraz krzyżem, symbolizuje on dumę i radość rolników zebranych plonów. Cały wieniec wykonany jest z najpiękniejszych kłosów wszystkich rodzajów zbóż, ozdobiony lnem, kolorowymi kwiatami i ziołami. Przedstawicielstwo sołectwa Białowola. Pan sołtys Tomasz Bosiak niesie chleb. Pani prezes Koła Gospodyń Wiejskich kwiaty, a wieniec tradycyjny z wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej, patronki Kościoła Filialnego w Białowoli, niosą strażacy ochotnicy z jednostki w Białowoli. Kolejne sołectwo, które się przygotowuje z delegacją i z chlebem, jest to przedstawiciele sołectwa Hubale. Chleb niesie pan sołtys Wacław Ćwik, kwiaty niesie pani przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Marzena Adamowicz i występują razem z panią Z klubu Susełek. A wieniec dożynkowy w kształcie korony symbolizuje Matkę Boską Królową Polskich Łanów Zbóż. Wykonany jest ze wszystkich gatunków zbóż z tegorocznych plonów, które rodzi ziemia i z których człowiek może korzystać. Przyozdobiony jest kwiatami i owocami. Przekazany chleb i już rusza Jatutów z darami. Chleb niesie pan sołtys Michał Adamczuk w towarzystwie małżonki Sylwii oraz przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich Grażyny Zyzy, a wieniec niosą panie z Koła Gospodyń Wiejskich. Wieniec dożynkowy symbolizuje, współczesny, symbolizuje wszystkie plony, które rodzi ziemia, z których człowiek może korzystać, zboże, kwiaty, zioła. I kolejne sołectwo, Borowina Sitaniecka, chleb niesie sołtys sołectwa Borowina Sitaniecka i zarazem radny Rady Gminy Michał Budzyński w towarzystwie pani Haliny, szefowej zespołu Wesołej Gosposie. Wieniec tradycyjny niosą panie z KGW.
Dzisiaj w naszej gminie uroczystość długa. Święcimy dziś wieńce spod czarnego pługa. Pobłogosław nam, proboszczu, ten chleb oraz wieńce, które dzisiaj ci składają w rolniczej podzięce. Już nie sierp ani kosa, lecz kombajn zboże tnie, by miały chleb powszedni wielkie miasta i wsie. Tobie, panie wójcie, bardzo dziękujemy za to świętowanie, które dzisiaj mamy, bo doceniasz ty każdego, a najbardziej rolnika spracowanego, który przynosi ci bochen chleba upieczony z tegorocznej mąki, składając na twoje, gospodarzu, ręce, bo chleb to symbol życia, który codziennie jest krojony, a delegacja sołectwa Borowiny Sitanieckiej pragnie, aby był dziś i zawsze sprawiedliwie dzielony, gdyż ty jesteś bardzo ceniony w całej naszej gminie. Takich jest naprawdę mało, ale jeszcze bardziej w przyszłości, jak ty, by się takich zdało. Dziękuję bardzo.
Wieniec sołectwa Borowiny jest tradycyjny w kształcie korony, zwieńczony symbolem Maryi i krzyżem jej syna Jezusa Chrystusa, przyozdobiony kwiatami i mahonią. W środku wieńca umieszczony jest obraz Matki Bożej Częstochowskiej, z drugiej strony Matki Bożej Siewnej, która chroniła rolnika w czasie żniw i podczas całorocznej pracy na roli. I zapraszamy przedstawicieli sołectwa Kalinowice. Idą Kalinowice, w skład tego delegacji wchodzi oczywiście pan sołtys i radny Rady Gminy Mirosław Kołtyn, pani przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskiej Jolanta Daniec i członkowie Rady Sołeckiej, mieszkańcy Kalinowic. Witamy serdecznie.
Dożynki to jest czas, święto zebrania Plonów i z tej okazji pragnę Wam wyrazić szacunek rolnikom, a także z tej okazji chciałem powiedzieć psalm Bóg pasterzem i gospodarzem. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moje duszę, wiedzie mnie właściwymi ścieżkami na wzgląd na swoje imię. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Mój kielich jest przeobfity. Tak dobroć i łaska pójdą w ślad za mną po wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po wszystkie czasy.
Tegoroczny wieniec dożynkowy z Kalinowic przedstawia kosz, który jest dekoracyjnie ozdobiony źdźbłami pszenicy, owsa, kłosami zbóż i nasion i kwiatów. W koszu znajduje się chleb jako dar Boży oraz ryba, która jest symbolem chrześcijan. I kolejna delegacja z miejscowości Lipsko. Bardzo prosimy. Delegację prowadzi pani sołtys Anna Tabała-Radlińska. Kwiaty niesie pani radna Anna Serafin i idzie z nami. A coś słodkiego do chleba niesie pani Anna Serafin, a kwiaty niesie pani dyrektor Monika Gajek, dyrektor Szkoły Podstawowej w Lipsku.
Gospodarzu, na Twoje ręce upieczony chleb z tegorocznej mąki. Dziel go sprawiedliwie, żeby nikomu nam nie zabrakło. Szczęść Boże.
Wieniec w kształcie korony zakończony krzyżem, w centrum z hostią. Korona symbolizuje Matkę Boską, królową polskich łanów zbóż. Krzyż na szczycie korony jest symbolem katolickiej wiary, której podporządkowane jest nasze życie. W środku jest piękna hostia stworzona z kłosów zbóż, która jest symbolem prawdziwego ciała Pana Jezusa. Kwiaty zboża i owoce jako symbole obfitości plonów z naszych pól są wyrazem dziękczynienia Panu Bogu za Jego miłość do człowieka. Wieniec ten to symbol naszej wiary, miłości i wdzięczności za tegoroczny zbiór. I sołectwo Lipsko-Polesie, bardzo proszę. Tradycyjny w kształcie korony zwieńczonej krzyżem, wykonany z tegorocznych kłosów zbóż i kwiatów. Bardzo dziękujemy strażakom ochotnikom za pomoc. Wieńce są ciężkie. Sołectwo Łapigus. Zapraszamy pana sołtysa Dariusza Rabiegę, który niesie chleb, oraz panią przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich, panią Bogusławę Mnich. Członkinie gospodyń wiejskich niosą wieniec tradycyjny, symbolizuje płomień ognia jako jeden z trzech żywiołów, ognia, wiatru i wody, z którymi rolnik musi się zmagać, aby zapewnić
Ręce wójta składam ten owoc pracy rolnika, oby go nie zabrakło na żadnym stole.
Wieniec jednocześnie składa podziękowanie Opatrzności Bożej. I sołectwo Mokre, w skład delegacji wchodzi pan sołtys.
Grzegorz Antoniuk niosący chleb, pani radna Beata Wichorowska niosąca kwiaty i pani przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Renata Soboń, która niesie owoce. Kosz, wieniec dożynkowy wykonany został z niezwykłą starannością i precyzją.
Proszę przyjąć ten bochen chleba upieczony własnoręcznie przez mieszkankę Mokrego z mokrzyńskich pól z tegorocznego zboża.
Wieniec dożynkowy wykonany został niezwykłą starannością i precyzją z kłosów zbóż z tegorocznych zbiorów. Symbolizuje dobre zbiory i pomyślne zakończenie żniw. Jest zwieńczeniem trudnej i całorocznej pracy rolnika. Wieniec ma kształt kuli zwieńczonej koroną, która jest symbolem królewskim. U szczytu wieńca mamy krzyż, symbol Chrystusa, króla. Biało-czerwone elementy w wieńcu świadczą o polskim charakterze święta plonów. Mieszkańcy Mokrego tym wieńcem chcą podziękować Bogu za dorodne dary, plony pól i ogrodów. Podkreślają swoje przywiązanie do ojczystej ziemi, do naszej wiary. W ten sposób kultywują tradycję radosnego przeżywania dnia zakończenia żniw. W skład tej delegacji oczywiście wchodzą panie z Koła Gospodyń Wiejskich. Wieniec.
Szanowni gospodarze dzisiejszych dożynek, my, przedstawiciele sołectwa Płockie, po skończonych żniwach w dniu dzisiejszym przynosimy wam kwiaty, przynosimy wieniec, przynosimy chleb upieczony z tegorocznych zbóż i dziękujemy Panu Bogu za obfite plony. Mamy nadzieję, że dzięki naszej wspólnej, ciężkiej pracy tego chleba nikomu nie zabraknie.
Nowoczesny wieniec dożynkowy w kształcie kosza wykonany z tegorocznych zbóż, pszenicy, jęczmienia i owsa. U podnóża kosza znajduje się chleb, symbol pożywienia, dostatku i pomyślności oraz warzywa i owoce z płoszczańskich ogrodów i sadów. W koszu, w otoczeniu kwiatów, mości się kura, która jest symbolem dobra, opieki i troski. I kolejna delegacja, sołectwo Pniówek, Henryk Solski i przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich pani Dorota Ćwik, która niesie kwiaty. Wieniec w kształcie korony zakończony najświętszą hostią wykonany jest ze zbóż i kwiatów z tegorocznych zbiorów, opleciony różańcem, który symbolizuje ofiarowanie tegorocznych plonów Bogu i Maryi. Kolejne przedstawicielstwo sołectwo Siedliska, państwo budzyńscy, pan Budzyński niesie chleb, pani Budzyńska niesie kwiaty. Wieniec w kształcie dziesiątka, składającego się ze snopków różnych gatunków zbóż, zwieńczony u góry chlebem, udekorowany ziołami i kwiatami, niosą przedstawicielki Koła Gospodyń Wiejskich z szefową panią Krystyną Maros również. Chleb składa delegacja z sołectwa Skokówka, w skład której wchodzi pan sołtys Ryszard Żołopa, pan radny Krzysztof Gromek, pani z Koła Gospodyń Wiejskich, a wieniec to jest kompozycja wieńca wykonana jest w formie mapy konturowej Polski, w której umieszczony został krzyż.
W imieniu mieszkańców Skokówki oraz sołectwa Skokówki, OSP i Koła Gospodyń Wiejskim przynieśliśmy ten bochen chleba, abyście Państwo podzielili go tak, aby nikomu go nie brakowało. Wszystkiego dobrego.
Kompozycja wieńca wykonana w formie mapy konturowej Polski, na której umieszczony został krzyż, symbol wiary oraz orzeł, symbol Polski. Napis Bóg, honor i ojczyzna to dewiza odnosząca się do wierności Bogu i ojczyźnie. Wieniec wsypany jest ziarnami zbóż, grochem i przystrojony kwiatami. Niosą strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej. Chleb niesie sołtys sołectwa Szopinek Piotr Najda oraz radny Rady Gminy w jednej osobie w towarzystwie przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich pani Marzeny Proć. Wieniec noszą członkowie zespołu Showman Szopinek.
Chleb upieczony z tegorocznych plonów szopinieckich.
Wieniec tradycyjny przedstawia koronę, jest wykonany z tegorocznych zbóż, kwiatów, traw i ziół. Symbolika religijna odzwierciedla wiarę rolników w opatrzność Bożą i wdzięczność za tegoroczne zbiory. Dziękujemy bardzo. Sołectwo Wieprzec, chleb niesie radny Rady Gminy pan Wiesław Koczułap w towarzystwie sołtys pani Agnieszki Pasiecznej, która niesie kwiaty. Wieniec charakterystyczny przedstawia karuzelę, na której kręcą się plony naszej ziemi. Karuzela symbolizuje radość, dzisiaj radość zebranych plonów, a może także przywołać w naszej pamięci wspomnienia z wesołego, beztroskiego dzieciństwa. Bardzo fajny wieniec. Kolejna delegacja to jest delegacja Wierzchowin. Witamy serdecznie, jeszcze zapraszamy tutaj. Chleb niesie pan sołtys Jerzy Kondrakiewicz. Kwiaty niesie pani Monika Lepa, kosz z owocami, warzywami niesie Elżbieta Kimak. Wieniec przedstawia orła białego, który skrzydłami osłania wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej. Wieniec wykonany z ziaren tegorocznych zbóż i kłosów, ozdobiony świeżymi kwiatami i ziołami. Idzie do przedstawicielstwa sołectwa z Wólka Panieńska, pan radny Wojciech Suchowicz i członek Rady Sołeckiej niosący chleb, który zostanie złożony na ręce gospodarzy dożynek.
Przekazujemy, panie wójcie, z tegorocznych zbóż polski chleb.
I kolejne sołectwo z chlebem, z kwiatami i z wieńcem. To sołectwo Wychody. Chleb niesie pani sołtys Anna Majda. Kwiaty niosą panie z koła gospodyń wiejskich. Wieniec przedstawia wizerunek kielicha i hostii. Z drugiej strony wieńca przedstawiony jest obraz Maryi Królowej Polski. Ozdobiony został ziarnami zbóż, kwiatami i ziołami z tegorocznych zbiorów z naszych pól. Idzie do nas sołectwo Zawada. Zapraszamy sołectwo Zawada. Chleb niesie sołtys sołectwa Zawada Sylwester Dobrownicki, radny Rady Gminy Zamość, w towarzystwie przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich pani Anny Zgnilec. Wieniec niosą strażacy i członkinie zespołu Czerwone Korale.
Dziel równo i sprawiedliwie, aby starczyło dla wszystkich.
A wieniec dożynkowy z Zawady to kompozycja w formie serca. Na podstawie z jednej strony znajduje się serce symbolizujące serce Jezusa, a z drugiej umieszczony napis serce, które ukochało wszystkie serca. W treści tej sentencji zawiera się miłość do Boga, ludzi i wszystkiego, co nas otacza, czyli ziemi i jej darów. Serce wykonano z kłosów zbóż, zabarwionych na kolor czerwony. Podstawa zawiera ziarna zbóż, zioła, kwiaty, kalinę, jarzębinę i inne rośliny. I już rusza sołectwo Zarzecze, a wieniec dożynkowy sołectwa Zarzecza przedstawia przydrożną kapliczkę i jest ona nieodłącznym elementem krajobrazu każdej polskiej wsi.
Kapliczka jest bogactwem i przejawem pobożności, religijności. Stawiana była przez mieszkańców w dowód wdzięczności za otrzymane łaski. Wieniec wykonany został z tegorocznych zbóż i kwiatów, traw i różnego rodzaju nasion. Jest wyrazem naszej wdzięczności za tegoroczne plony. I sołectwo Złudne już rusza. Chleb niesie pani sołtys Henryka Jędrzejewska. Wieniec noszą przedstawiciele Rady Sołeckiej, nie wiem, rolnicy z miejscowości Złudna, a wieniec uwiły panie z sołectwa Złudne z różnych zbóż zebranych z naszych pól i przybrały kwiatami z własnych ogrodów. Przedstawia koronę z kopułą i krzyżem, przekazując naszym wnukom wiarę jako symbol naszego polskiego chrześcijaństwa. I rusza już sołectwo Żdanówek. Sołectwo Żdanówek chleb niesie pani sołtys Beata Stręciwilk w towarzystwie przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich Małgorzaty Darul, wraz z przedstawicielem Ochotniczej Straży Pożarnej, a wieniec noszą panie z Koła Gospodyń Wiejskich ze Żdanówka. I teraz wieniec dożynkowy przedstawia Pana Jezusa jako siewcę. Sięga ręką do płaszcza, z którego sieje zboże w przygotowaną ziemię. Tuż za nim pole pokrywa się złotymi łanami zbóż, kwiatów. Niektóre zboża są zebrane w snopy. Podstawa wieńca wypleciona jest z kłosów zboża. Symbolizuje on wiarę rolnika w Pana Jezusa i Słowo Boże.
I Pan Jezus zboże siał, co w niebieskim płaszczu miał, swoją dłonią rzucał ziarna w czarną rolę, chociaż marna. Zanim wszystko już zakwita, łan pszenicy oraz żyta. Jezu, tylko Ty nam zboże siej i w opiece zawsze miej. Dzięki Tobie chlebek jemy i świętować dziś możemy.
Brawo. I już rusza sołectwo Sitaniec, a w sołectwie Sitaniec chleb niesie sołtys sołectwa pani Joanna Bekier w towarzystwie pań z Koła Gospodyń Wiejskich, które niosą wieniec.
Księże proboszczu, proszę przyjąć ten dorodny bochen chleba, upieczony z ziarna, które dała Matka Ziemia. Dziel go sprawiedliwie między wszystkich ludzi. Niech do chleba litość wzbudzi. Składa Sitaniec sołectwo. Szczęść Boże.
Wieniec z Sitańca jest wieńcem współczesnym, z motywami religijnymi, przedstawia kielich i hostię, wykonany jest ze zbóż. Z dodatkiem do wieńca są zioła, kwiaty z okolicznych ogrodów i łąk. Symbolizuje ciężką i mozolną pracę rolników. Już idzie do nas sołectwo Sitaniec Kolonia, które prowadzi sołtys pan Zbigniew Pędzierski. Kwiaty niesie pani Mariola Franczak. Wieniec niosą mieszkańcy sołectwa. Wieniec tradycyjny w kształcie korony, zwieńczony krzyżem.
Gospodarzu, przyjmij ten chleb jako owoc pracy rolnictwa.
Owity z kłosów zbóż z tegorocznych zbiorów, przyozdobiony kwiatami, podstawa wieńca wypełniona kwiatami i ziołami. Delegacja Sitaniec Wolica sołectwa, zapraszamy panią sołtys Paulinę Bełz, która niesie chleb, panią przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich Małgorzatę Węgrzyn, która niesie kwiaty, pana radnego Henryka Łukaszczuka oczywiście. I wieniec niosą panie z Koła Gospodyń Wiejskich.
Pan Heniek na pewno coś powie, bo potrafi.
Wszystko to piękne i wzniosłe, podzięki, wspaniałe wieńce, twarz rolnika spalona w słońcu i ciężkie spracowane ręce. Za jego włożony trud mamy chleb, podstawę codziennego spożycia, lecz jakie ceny są za zboże, skąd weźmie środki do życia? Jeżeli tak dalej będzie, ziemia legnie odłogiem, a to jest grzech bardzo ciężki. Kto zań odpowie przed Bogiem? Mamy dziękować za co i prosić o jeszcze więcej. Niech los rolnika i ziemi trafi we właściwe ręce. Niech człowiek z pomocą boską, z dozą dużej mądrości sprawi, że w sercu rolnika radość na nowo zagości. W perspektywie wybory, już za niecałe 2 miesiące, daj Boże, niech w tym momencie nad nami zaświeci słońce, by nowo wybrani ludzie swe kompetencje i siły szczerze oddali Polsce i wyborcom, by dobre czasy wciąż były. Szczęść Boże!
A wieniec został wykonany techniką tradycyjną z kłosów zbóż, pszenicy, żyta i owsa, zdobiony dodatkowo kwiatami oraz ziołami. Kolejna delegacja, sołectwo Chyża, chleb niesie radny Rady Gminy Zamość, pan Edmund Hałasa, w towarzystwie przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich, szefowej pani Alicji Bis oraz pani Marii Holko. Wieniec niosą przedstawiciele zespołu Chyżanie.
Księże proboszczu, chcieliśmy złożyć chleb, który został wykonany z tegorocznych zbiorów oraz owoce i takie roślinki, które też w sadach u naszych właśnie sołectwach właśnie były uprawiane.
Wieniec jest tradycyjny, wykonany ze zbóż i kwiatów i ziół zebranych z naszych pól i łąk. Wieniec w kształcie kopuły zwieńczonej krzyżem przedstawia żniwiarzy przy zbiorze zbóż. I sołectwo Wysokie. Dobrze, że pan Marcin niesie tabliczkę, bo byśmy się nie domyślili, że wysokie, ale świetnie. Pani sołtys Katarzyna Szałacha niesie chleb, pani Agnieszka niesie kosz owoców. Wysokie nad Łabuńką.
Mieszkańcy sołectwa Wysokie niosą w darze chleb upieczony z tegorocznych plonów, prosząc o Boże błogosławieństwa na kolejne lata ciężkiej pracy. Szczęść Boże.
Wieniec w kształcie studni, wykonany z tegorocznego zboża, kwiatów, ziół. Na studni wkomponowany w konstrukcję jest krzyż symbolizujący naszą wiarę. No i kolejna delegacja z sołectwa, która jest w parafii, więc dożynki parafialne jednocześnie odbywamy. Oczywiście Bortatycze, Białobrzegi oczywiście idą, Darek Tuszkiewicz, sołtys w towarzystwie przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskiej pani Zofii Tuczkiewicz i pani I pani Bożeny Kic.
Oto chleb, symbol pracy rolnika, oby go nie zabrakło do przyszłorocznych zbiorów. Tego życzą rolnicy z Białobrzeg i proszą o błogosławieństwo. Szczęść Boże.
Dziś w darach wam przynosimy dzban pełen kłosów białobrzeskich. Jest białobrzeskiej ziemi. Jest żyto na bochenek chleba, jest pszenica na pachnące piecem bułeczki, jest też owies dla konia i jęczmień dla owieczki, i len też tu się znajdziecie, jak się po obiesiedzie przejecie, a wplecione piękne czerwone maki przyniosą wam dostatek w kolejnym roku. Ciężkie w tym roku były żniwa, pogoda no się nam ciągle grała, to zlewa, to susza nas nawiedzała, ale my rolnicy pracy się nie boimy. Boże dopomóż, daj Boże sobie mówimy, w naszym dzbanie plonów dwóch takich samych kłosków nie znajdziecie, bo w każdy z nas jest inny, wyjątkowy, a razem stanowimy nasz polski piękny naród. Kolejna delegacja gospodarzy, Bortatycze Kolonia. Chleb niesie pani sołtys Aneta Karwat w towarzystwie przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich, pani Beaty Bartnik, która niesie owoce, a wieniec wykonany w kształcie korony z tegorocznych zbóż i ziół kwiatów, ozdobiony wstążkami.
Przyjmij, gospodarzu, ten bochen chleba. Dziel go sprawiedliwie, oby go nie zabrakło nikomu w naszej gminie. Pobłogosław, Ojcze, ten chleb.
I jak przystało na gościnnych gospodarzy, ostatnia delegacja to są gospodarze tegorocznych dożynek. Sołectwo Bortatycze. Brawa dla Bortatycz za organizację, bardzo proszę. Chleb niesie pan Sylwester Smoła, kwiaty niesie pani Anna Bartoń, radna Rady Gminy. Owoce niesie pani Wiesława Teterycz. Oczywiście wiem, tylko muszę się wspomagać, bo stres.
Polskim zwyczajem przynieśliśmy plon w gospodarza dom.
A wieniec tradycyjny w kształcie korony, uwity z tegorocznych zbóż, ozdobiony kaliną, lnem, ziołami i kwiatami. Wewnątrz korony znajduje się figura Matki Bożej Fatimskiej, wykonana metodą szydełkową na białym dywanie, z żywych kwiatów, ozdobiona złotymi promieniami. Figurka Matki Bożej Fatimskiej jest od lat symboliką naszego kościoła.
Jednym duchem, jednym sercem, tak jak pierwsi chrześcijanie, z tych tajemnic pokój wzięty, przekazujmy sobie wzajem. Rozum ludzki nie ogarnie, żaden język nie wypowie, jak człowieka ukochałeś, nieskończony, wieczny Boże.